Poświęcenie Polski Miłosierdziu Bożemu według księdza Michała Sopoćki. Boże Miłosierny, Stwórco Wszechświata, Boże Ojców naszych, Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosiernej opatrzności Twej na wyciągnięte błagalnym gestem ręce Twojego ludu polskiego. W poczuciu naszej nędzy z nieograniczoną ufnością uciekamy się do Twego miłosierdzia i prosimy o łaskę przebaczenia za grzechy naszego narodu. W tej chwili, wpatrzeni oczyma dusz naszych w Twój święty majestat, padamy na kolana, wyznając w pokorze, żeśmy prochem i nicością, a grzechy nasze bez liczby. Za wszystkie łaski i dary Twoje, Boże Miłosierny, myśmy Ci zapłacili zdradą Twych świętych przykazań, zdeptaniem Przenajświętszej Krwi Jezusa Chrystusa. Tak, Ojcze nasz, zgrzeszyliśmy i zawiniliśmy, ale ponieważ objawiłeś nam, o Boże, że miłosierdzie Twoje nie zna granic, przeto wołamy z ufnością: Jezu Miłosierny, Zbawicielu nasz, miłosierdzia, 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 miłosierdzia nad narodem naszym. W pokorze serca naszego Twemu sercu oddajemy na zawsze wszystkie polskie rodziny, młodzież polską, naszą ukochaną ojczyznę. O dobry Panie Boże, Ojcze nasz, Jezu Chryste, Odkupicielu i Bracie nasz, miej miłosierdzie nad naszą Ojczyzną, nad naszą nędzą. Twego miłosierdzia wzywamy, bo ono jest jedyną nadzieją naszą.
Twemu miłosierdziu polecamy i poświęcamy nasz biedny naród, skłócony nienawiścią Kaina i pychą szatana. Daj nam proszącym łaskę, byśmy zrozumieli swe posłannictwo w dziejach, byśmy poprawili się z grzechów, byśmy z całym przekonaniem i w duchu szczerości praktykowali Twoje i Kościoła Twego przykazania. Daj moc ducha polskim rodzicom w misji rodzicielskiej i wychowawczej. Daj młodzieży polskiej całą głębię wiary naszych praojców. Dokonując tego aktu poświęcenia i oddania Twemu miłosierdziu wołamy: Boże, daj Ojczyźnie naszej i światu całemu tak upragniony pokój, pokój w duszy i w sercach, pokój między wszystkimi narodami. O Jezu, w dzień przyjścia Twego nie bądź nam sędzią, ale Ojcem miłosierdzia. Amen.